Siemanko, witam ponownie, z tej strony Godlike. Dzisiaj na tapetę chciałbym wziąć grę, która wcale nie jest nowa, ani też jakaś specjalnie popularna, ale warto o niej wspomnieć. Mianowicie MechWarrior 5 Mercenaries. Tytuł wyszedł kilka lat temu w okropnym stanie technicznym, ale po wielu łatkach ostatecznie gra mocno się zmieniła. Też ostatnio otrzymaliśmy dwa DLC, trzecie jest chyba teraz w pracach. Jak sam wcześniej wspomniałem, chciałbym również oceniać gry po dużych aktualizacjach, także MechWarrior 5 myślę, że jest naturalnym tutaj wyborem. Czy warto go grać po latach i czy zmienił się pod wpływem tych aktualizacji na tyle, żeby warto go było ponownie odpalić w 2022 roku? Dowiecie się w następnej części filmiku, zapraszam. Jak można się domyślić po samej nazwie gry, oś rozgrywki stanowi tutaj walka tytułowymi ogromnymi mechami. Zaznajomieni z uniwersum BattleTecha na pewno wiedzą, o co chodzi, ale tym, którzy do tej pory o nim nie słyszeli, to chciałbym śpieszyć z odpowiedziami. Seria jest już na rynku od ponad chyba 20 lat. W tej konkretnej części piątej obejmujemy dowodzenie nad grupą najemników. Musimy oczywiście przyjmować zlecenia, wykonywać je, kupować nowe mechy, ulepszać stare mechy, a także dbać o stosunki z frakcjami i wykonywać misje. Prawda, że brzmi interesująco? No w sumie właśnie tak jest, tylko że niestety przez pewne problemy natury technicznej wisienki na torcie nie można tu było postawić. Tytuł w zasadzie od samego początku, czyli od premiery w 2019 roku, mierzył się ze sporymi problemami z gameplayem. Wczesny MechWarrior 5 był w zasadzie wtedy taką protezą, od której biło potencjałem, ale na premierę nie został on niestety nigdy wykorzystany. Świat gry był taki pusty, dostępne było jedynie kilka chyba różnych typów misji. Gra też nie była dobrze zbalansowana. Jeżeli na początku jeszcze dodawaliśmy sobie jakoś radę z tymi przeciwnikami, z tymi misjami, to w late game, w endgame pojawiało się naprawdę parę misji, których nie dało się przejść, bo to wszystko nie było ze sobą spięte. Wydawało się, że ten projekt po prostu został wydany za szybko, za mało było w nim kontentu, za mało oszlifowania tego projektu. Tym przyjemniej jest mi poinformować, że w 2022 roku ze zdziwieniem przyznaję, że Piranha Games, czyli deweloperzy tego tytułu, z większością problemów już się uporali. Gra się w tę grę naprawdę teraz bardzo dobrze. Balans został w zasadzie całkowicie poprawiony i to nie tylko dzięki tym dodatkom, aktualizacjom, ale także całkowitym przemodelowaniu tych misji late game'owych. Przedtem było tak, że pod koniec gry, kiedy braliśmy jakieś misje z dużym poziomem trudności, to zdarzało się, że tych mechów wysokolevelowych, tych najtrudniejszych, najcięższych, Była cała armia. Teraz deweloperzy widzę, że poszli po rozum do głowy. Te lance tych mechów, które zrzucane są nam na głowy tych przeciwników, są teraz dużo bardziej zróżnicowane. Nie jest tak, że tylko dostajemy jeden typ mecha, ten najcięższy do walki, ale widać, że te lance mają teraz mechy średnie, mechy lekkie, takie zwiadowcze i okazjonalnie też mechy dowódcze, czyli te najcięższe, czyli w zasadzie tak jak powinno być, bo lance tych mechów nie składają się przecież tylko z najcięższych jednostek. Twórcy w toku aktualizacji zdołali poprawić również ekonomię tytułu. Przedtem było sporo problemów właśnie z zarabianiem pieniędzy. Wydawało się, że my jesteśmy tak w zasadzie na granicy bankructwa. Każda ta misja kończyła się często uszkodzeniem jakiegoś mecha, stratą jakiejś broni i w zasadzie większość pieniędzy wydawaliśmy właśnie na naprawy i na poruszanie się, bo poruszanie się tym statkiem też kosztuje całkiem sporo, sporo kasy. Teraz już na szczęście jest w tym względzie dużo lepiej. Myślę, że nawet nieco zbyt hojnie, bo zarabia się troszeczkę za dużo, ale lepiej tak niż jak wcześniej, kiedy gra naprawdę nie domagała w tym względzie. Myślę, że obecna sytuacja większości osób i tak powinna się dużo bardziej spodobać niż wspomniane wcześniej problemy, choć należy przyznać, że nie jest to sytuacja idealna. Sam core gry, czyli poruszanie się po planetach, wypełnianie zadań, odstrzeliwanie wrogów, niszczenie wrogich mechów, nawet na premierę wypadał całkiem nieźle. Teraz za sprawą właśnie rozwiązania innych problemów z gameplayem jest nawet jeszcze lepiej. I wypełnianie misji, demolowanie tych różnych baz, niszczenie chociażby czołgów sprawia oczywiście frajdę. Najlepiej zrealizowany tutaj element gry to oczywiście niszczenie wrogich mechów. Deweloperzy w tym aspekcie nie poszli absolutnie na łatwiznę i próbując zniszczyć wrogiego mecha, nie niszczymy go w całości, po prostu zbijając mu kolejne punkty HP. On jest zaznaczony na naszej mapce jako taki wielomodułowy obiekt. Każdy moduł osobno można zniszczyć. Tych mechów jest oczywiście całkiem sporo i spotykając wrogiego mecha musimy się zastanowić, co chcemy mu zniszczyć. Czy warto może celować w kokpit, który natychmiast zabije wroga? Czy warto najpierw zniszczyć jego bronię? Czy może celować w nogi, które są najbardziej odsłonięte? Każdy z tych napotkanych mechów ma swoje słabości i ma też zalety. Zdarzają się mechy z ogromnymi odsłoniętymi broniami po bokach, które możemy łatwo zniszczyć. Zdarzają się też mechy z ogromnymi kokpitami na samym środku mecha, która aż krzyczy rozwal mnie. Musimy się zastanowić, co dokładnie chcemy zrobić, jak tego mecha wykończyć, bo inaczej to on może wykończyć nas.
Do tego dochodzi kwestia broni, których jest też naprawdę sporo i zawsze ceniłem sobie serię MechWarrior za właśnie bardzo dużo różnych rodzajów broni, które w zasadzie pozwalają osiągnąć to samo, pozwalają zniszczyć wrogie mechy, ale w zupełnie inny sposób. Na przykład inwestując w wyrzutnie rakiet, taki damage robimy na całkiem dużym obszarze tego mecha, czyli uszkadzamy wiele modułów jednocześnie. Ale jeżeli chcemy, możemy zainwestować na przykład w lasery lub działa Gaussa, które są bardzo precyzyjne i z odległości niszczyć uzbrojenie takiego mecha jednym strzałem. To od nas zależy, w jaki sposób podejdziemy do eliminacji wrogich celów i za tą wolność MechWarriorowi 5 na pewno należy się plus. Powiedzmy sobie szczerze, MechWarrior 5 nigdy nie starał się specjalnie imponować grafiką. Gra wyglądała całkiem nieźle na premierę i nieźle wygląda też dziś. Taki poziom grafiki jest wystarczający, żeby w tej grze się dobrze bawić i to wystarcza na tyle, żeby do tej grafiki nie mieć jakichś większych uwag. Jest po prostu ok i tyle. Uwagi za to można mieć do wykonania technicznego tytułu, bo jest w nim sporo takich żenujących baboli graficznych, które powinny dawno zostać załatane i w sumie nie wiem, dlaczego tak się nie stało. Jeden chyba z najbardziej takich kłujących w oczy baboli to właśnie rozpikselizowana głowa jednego z naszych towarzyszy w hangarze. Rozmawiać z nim będziemy całkiem często i rzuca się to strasznie w oczy. Naprawdę nie wiem, jak można było tego nie zauważyć przez te 3 lata. No ale to, powiedzmy sobie szczerze, nie jest aż tak wielki problem. Znacznie większym problemem jest AI w tej grze. Prezentuje ono naprawdę niski poziom i to nie chodzi tylko o AI naszych towarzyszy, naszych mechów, ale także AI przeciwników. Często zdarza się tak, że oni specjalnie radzą sobie ze strzelaniem, chodzą po prostu w kółko, niespecjalnie nic robiąc, patrzą się na te wrogie mechy, na te wrogie czołgi i w zasadzie nic z tego nie wynika. Na szczęście lepiej się sprawa ma z poruszaniem. Nie zdarzyło mi się, żeby nasz mech gdzieś wpadł w jakąś przepaść albo po prostu się zabił, skacząc z jakiejś góry. Natomiast to, że oni potrafią się często zawiesić w trakcie walki, jest po prostu irytujące. Problemem jest także system wydawania im rozkazów. Te rozkazy możemy wydawać jedynie w czasie gry, patrząc z mecha. Nie da się tych rozkazów wydawać, patrząc na mapę taktyczną i to stanowi całkiem spory problem, bo czasami chcemy wysłać mecha za jakąś górkę do jakiegoś obiektu, którego nie widzimy bezpośrednio, a tego wydając komendy prosto z kokpitu mecha niestety nie możemy zrobić.
Nieprzeciętnie w grze wypada również sama wydajność, która nie jest najlepsza. Na Xboxie Series X, na którym ja ogrywałem ten tytuł, niestety często zdarzały mi się spadki FPS-ów takie dość poważne, do 40 klatek, nawet do 35 czasami podczas większych bitew. To oczywiście nie powinno mieć miejsca, aczkolwiek należy zaznaczyć, że występuje to tylko praktycznie przy dużych bitwach i tylko jeśli przybliżymy widok z mecha. Nie wiem, dlaczego akurat to ma taki wpływ na wydajność, ale spieszę poinformować, że właśnie tak jest. Oczywiście tytuł można bronić, mówiąc, że został on zaprojektowany dla Xboxa One, a dla Series X otrzymał tylko patcha, ale myślę, że można to było zrobić lepiej, bo Series X jest naprawdę konsolą bardzo potężną. Jeżeli deweloperzy przyłożyliby się bardziej do tego patcha, myślę, że efekt powinien być znacznie lepszy. Z drugiej strony na spore uznanie zasługuje system destrukcji, jaki w tej grze został zaimplementowany. Rzadko zdarza się, że możemy obserwować aż takie możliwości destrukcji otoczenia i wrogich mechów, bo w zasadzie jest to jedna z gier z największym tego typu systemem w ogóle na rynku. Zniszczyć możemy w zasadzie wszystko, te budynki nawet wielopoziomowe możemy zniszczyć piętro po piętrze. Wszystkie te pojazdy możemy rozczłonkować, uszkodzić, widać, że one są uszkodzone, widać, że wybuchają. Mniejsze budynki możemy w zasadzie całkowicie zmiażdżyć, nawet przez nie przechodząc tymi ciężkimi mechami. Większe budynki można zredukować do ruin. Jest to naprawdę bardzo dobry system, zapewnia też świetną zabawę. Zdarzają się też misje typu raid, gdzie musimy określoną liczbę budynków zniszczyć i całą bazę zrównać z ziemią. Wtedy możemy docenić właśnie system przez deweloperów tutaj zastosowany. Jest to naprawdę wysoka półka, jeżeli chodzi o destrukcję otoczenia. Gra od samej premiery była mocno krytykowana za prezentujący bardzo niski poziom kampanię fabularną i w tym aspekcie nic się nie zmieniło, no bo też nie za bardzo miało jak, bo fabuły nie zmieniły przecież patchem. Na szczęście deweloperzy nie spoczęli na laurach i kampanie fabularne zawarte w dodatkach prezentują już całkiem odmienny poziom. A jeśli chodzi o ten ostatni dodatek, czyli Legend of the Kestrel Lancers, jeśli dobrze pamiętam, to muszę przyznać, że finalnie byłem zaskoczony jakością zaprezentowanej historii, bo nie spodziewałem się, że po ukończeniu podstawki będzie w tej grze jeszcze coś, co wciągnie mnie na długie godziny, ale w tym względzie się pozytywnie zaskoczyłem i myślę, że dla fanów fabuły to jest na pewno dodatek must have.
Niestety trzeba zastrzec, że jeżeli dodatków nie kupimy, to kampania fabularna w podstawce na pewno nam tych wrażeń fabularnych na odpowiednim poziomie nie dostarczy. Także jeżeli stawiamy na fabułę, jeżeli fabuła jest dla nas w grach bardzo ważna, to dodatki musimy zakupić.
Centurion. Target acquired.
Na szczęście, w przeciwieństwie do kampanii fabularnej w podstawowej wersji gry, udźwiękowienie i muzyka w MechWarrior 5 zawsze stała na całkiem niezłym poziomie. Wraz z dodatkami wprowadzono jeszcze dodatkowe utwory i choć wiele z nich brzmi zaskakująco podobnie do tych z podstawki, jakby były w zasadzie takimi ich remixami, to ogólne wrażenie pozostaje jak najbardziej pozytywne. Utworów jest sporo, miło się ich słucha, dźwięki broni są całkiem różnorodne, eksplozje są soczyste, dialogi załogi też są w porządku. W zasadzie dźwięk stoi w grze na całkiem wysokim poziomie z okazjonalnymi jakimiś tam babulami, które na szczęście na ogólne wrażenie nie wpływają. Kilka słów warto powiedzieć o poziomie trudności, który w MechWarrior 5 jest akurat dość wysoki. Tej gry na pewno nie rekomendowałbym jakimś graczom niedzielnym, a przynajmniej średnio zaawansowanym, bo nawet jeżeli wziąć pod uwagę, że gra doczekała się dużych poprawek balansu, teraz jest zbalansowana całkiem poprawnie, to i tak należy zaznaczyć, że gra jest dość trudna, trzeba w niej sporo myśleć, sporo myśleć taktycznie. Dla graczy, którzy tam odpalają jakieś fify, kody po godzinach, to może być po prostu za trudne, mogą się na tym przejechać. Natomiast hardkorowcy poczują się jak u siebie. Sterowanie w MechWarrior 5 zrealizowano w większości w porządku, układ jest całkiem intuicyjny, komendy wydaje się też w porządku. Praktycznie jedynym większym babolem to jest intensywność wibracji, które z jakiegoś dziwnego powodu włączane są praktycznie przy każdym strzale broni, przy każdym poruszeniu się. Jest to po prostu irytujące, dlatego polecam te wibracje od razu wyłączyć. Natomiast jeżeli chodzi o poruszanie się, jeżeli chodzi o walkę, wszystko da się dobrze przyporządkować. Jeżeli chodzi o broń, to oczywiście tych broni mamy wiele rodzajów na każdym mechu. W grze dostępny jest edytor, dzięki któremu możemy sobie przyporządkować, którym klawiszem strzelamy z jakiej broni. Można też ustawić, że na przykład dwie czy trzy bronie strzelały jednocześnie, używając tego samego klawisza. Także układ jest jak najbardziej intuicyjny, jest prosty, myślę, że nikomu nie powinien sprawić problemu i w tej grze prezentuje się całkiem nieźle.
Całościowo MechWarrior 5 mogę jak najbardziej ocenić pozytywnie. Tytuł jest całkiem wciągający, daje dużo radości, szczególnie na uwagę zasługuje ten właśnie system destrukcji otoczenia, o którym już mówiłem. Oprócz tego gra jest całkiem zbalansowana, ekonomia jest w porządku, w przeciwieństwie do jej stanu z 2019 roku. Teraz jest już naprawdę nieźle, sterowanie jest całkiem dobre, klimat gry też jest na bardzo wysokim poziomie. Na minusy na pewno można liczyć fatalną sztuczną inteligencję, która po prostu nas irytuje. Zdarza się też parę bugów, problemy z wydajnością i ogólnie jakość tej kampanii w podstawce. Jednak są to takie minusy niewielkie, jest ich sporo, ale nie są to takie minusy, które zaważyłyby na naszej radości z grania w MechWarriora. Dlatego grę oceniam całkiem wysoko na 8 na 10. Obecna cena gry na promocjach, na które często trafia, wynosi 90 zł dla podstawki i około 185-186 zł za wersję z dodatkami. Jeżeli chodzi o wersję podstawową, to myślę, że to jest cena jak najbardziej uczciwa. Natomiast wersja z dodatkami jest wyceniona jednak troszeczkę za wysoko, biorąc pod uwagę, ile ta gra już ma lat na karku. Natomiast pamiętajcie, że jeżeli dla Was w grach ważna jest fabuła, to te dodatki i tak należałoby kupić i tą gorzką pigułkę ceny jednak przełknąć. Jeżeli ta fabuła nie jest jednak dla Was taka ważna, nie chcecie dopłacać do tych dodatków, to i tak powinniście bawić się naprawdę nieźle, gdyż MechWarrior 5 w 2020 roku po tych wszystkich aktualizacjach, po patchach jest grą naprawdę dobrą i myślę, że można spokojnie powiedzieć, że jest godnym następcą serii, która od ponad 20 lat już gości na naszych komputerach i konsolach.